Nazywam się Justyna Szychowiak. Obok mnie stoi Wojciech Wietrzyński. Muzyka w naszym życiu jest bardzo ważna. Bardzo lubimy muzykować, radośnie muzykować. Chcemy Cię zaprosić dziś do właśnie takiego wspólnego muzykowania. Proponujemy naukę gry na flażolecie i poznanie polskich kolęd. Jeśli masz już flażolet, ten mały, wielki instrument, to zabierajmy się do pracy. Podczas tej lekcji poznasz brzmienie instrumentu, zastosujesz zasady gry na flażolecie, zagrasz pierwsze melodie. Posłuchaj teraz utworu.
Flażolet to tak naprawdę flet sześciootworowy. Może tak wyglądać jak ten tradycyjny instrument z Beskidu Żywieckiego, albo jak ten na przykład wykonany w fabryce. Najważniejsze, że ma sześć otworów, a gra na nim jest naprawdę bardzo, bardzo prosta. To, o czym należy pamiętać, to przede wszystkim, aby lewa ręka była bliżej buzi, czyli bliżej ustnika, a ułożenie jest następujące. Palec wskazujący przykrywa pierwszą dziurkę, licząc od strony ustnika, środkowy drugą dziurkę, licząc od strony ustnika, a palec serdeczny przykrywa dziurkę trzecią. Ułożenie paluszków w palcy jest bardzo ważne i w zasadzie można było powiedzieć, że należy je ułożyć w ten sposób. Najlepiej można byłoby to zdefiniować w ten sposób, że oto dwa paluszki udają dzióbek kaczuszki. Chodzi o to, aby palec nie przyciskał zbyt silnie, a jednocześnie, aby dźwięk był piękny, aby otwór był zakryty. Kiedy dmuchamy, musimy pamiętać jeszcze o jednej ważnej kwestii, mianowicie Kiedy chcemy wydobyć dźwięki niższe, dmuchamy lżej, natomiast kiedy chcemy wydobyć dźwięki wyższe, należy dmuchać mocniej. I jeszcze jedna uwaga, najlepiej dmuchać tak, jakbym mówił szeptem tu lub du. Teraz spróbujemy. Zakryjemy wskazującym palcem lewej ręki pierwszą dziurkę, aby wydobyć dźwięk H. Teraz zakryjemy dwie dziurki, wskazujący i środkowy, zagramy dźwięk A. Pięknie. Następny palec, czyli palec serdeczny, przykrywa trzecią dziurkę, aby zagrać dźwięk G. Pięknie, wspaniale. Myślę, że kiedy już tyle umiemy, możemy zagrać pierwszą melodię. Ta melodia nosi tytuł Marysia ma małego baranka i może być ćwiczeniem dla lewej ręki. To, co jest bardzo ważne i pomocne w grze na flażolecie, to to, że tradycyjnie używa się tabulatur, czyli takiego obrazkowego wskazania, ile dziurek należy zakryć pod każdą nutą, aby zagrać dany dźwięk. I teraz skorzystamy również z animacji. Ta animacja wygląda w ten sposób, że mamy oto czerwony prostokąt i tak jak on się przenosi, będzie nam wskazywał, ile dziurek po kolei należy zakrywać. A więc spróbujemy zagrać melodię Marysia ma małego baranka.
Spróbujmy.
Zatrzymajmy się na chwilę i zastanówmy się, co już wiemy. Poznaliśmy kilka krótkich informacji na temat historii flażoletu. Wiemy już, jak zakrywać dziurki. Wiemy też, jak wydobywać z niego dźwięk. Usłyszeliśmy też, mieliśmy okazję wysłuchać pierwszego bardzo prostego utworu w postaci animacji komputerowej i zastanówmy się teraz jeszcze nad prawidłową postawą. To będzie kolejny nasz mały krok do tego, aby pięknie grać na flażolecie. Kiedy staliśmy, staliśmy mocno na prostych nogach, w lekkim rozkroku, ale jednocześnie dość swobodnie. A co zrobić, kiedy siedzimy? Siedzieć należy z prostymi plecami, niekoniecznie opierając się o oparcie krzesła, lepiej właśnie siedzieć na brzegu. Tak jak wspomniałam, proste plecy i swobodne ręce. Tu może przydać się kolejny wierszyk. Gdy na flażolecie gramy, rąk na stole nie opieramy, więc potrzebna jest nam ta swobodna postawa. Spróbujmy teraz przejść do kolejnego etapu. Zagraliśmy już wspólnie jedną melodię, Marysia ma małego baranka. Był to utwór dla lewej ręki. Natomiast myślę, że jest czas najwyższy, żebyśmy spróbowali zagrać kolejny utwór, w którym również będzie grała ręka prawa. Będzie to utwór Siała Baba Mak. Ponieważ w nauce gry na flażolecie bardzo ważną sprawą jest też to, aby słuchać i zapamiętywać melodię, to proponujemy, abyście teraz posłuchali utworu i wtedy, kiedy zaobserwujecie na animacji komputerowej, że ramka już jest na ostatnim dźwięku w ostatniej linii, to spróbowali zagrać z nami od początku. Czyli jeszcze raz, najpierw słuchamy, potem gramy. Spróbujcie do nas dołączyć.
Tak myślę jeszcze, że może spróbujemy zakryć najpierw cztery dziurki, potem pięć, a później sześć, aby mieć pewność, że nasze dźwięki będą piękne. Zatem wskazujący palec prawej ręki przykrywa czwartą dziurkę, gramy dźwięk fis.
Następnie palec środkowy prawej ręki piątą dziurkę, mamy dźwięk E. I palec serdeczny zakrywa dziurkę szóstą, mamy dźwięk D. Piękne mamy dźwięki, to teraz słuchamy, a później zagramy.
Wspaniale! Wiemy już wobec tego, jak gra lewa ręka i jak gra ręka prawa. Po tych małych wprawkach, a jednocześnie dwóch utworach, Marysia ma małego baranka i Siała baba mak, przychodzi czas na to, abyśmy zajęli się tym, o czym mówiliśmy na początku. Bardzo Was serdecznie zapraszamy do poznawania polskich kolęd. I za chwilę grać będziemy pierwszą, łatwą kolendę na flażolecie. Będzie to kolenda Mizerna cicha, stajenka licha. Mizerna cicha, stajenka licha, pełna niebieskiej chwały. Oto leżący przed nami śpiący w promieniach Jezus mały.
Mamy nadzieję, że udało Ci się towarzyszyć animacji i zagrać pierwszą kolendę na flażolecie. Pamiętaj, że film możesz w każdym momencie zatrzymać i powtórzyć niektóre elementy, być może takie, które sam poczujesz, że sprawiają Ci trudność. Choć jesteśmy przekonani, że y, nauka gry na flażolecie nie jest trudna i mamy choć odrobinę nadziei, że też Wy się o tym przekonaliście, że zapis tabulaturowy, że ta wędrująca ramka w animacji tylko pomagają nam w osiągnięciu sukcesu i w osiągnięciu tego, że możemy razem wspólnie muzykować.
A gdy,
Jeśli, jeśli spodobały Ci się te animacje i nasze pomysły, to zapraszamy do udziału w kolejnej lekcji. Przygotowaliśmy dziesięć kolęd. Zaczęliśmy od najprostszej dla, dla ręki lewej i dla ręki prawej, łącznie z tymi małymi przykładami Marysia ma małego baranka i siała baba mak. Mamy taką nadzieję, że jeżeli powtórzysz sobie tę dzisiejszą lekcję, to spotkamy się w następ- przy następnej okazji na następnych naszych muzycznych zajęciach.
a gdy przyjdzie ten niezwykły czas świąteczny, to kolędy będą mogły zagościć w naszych domach.
Bardzo serdecznie dziękujemy i zapraszamy na kolejne zajęcia.
Zapraszamy.